Do przygotowania sernika potrzebujemy kilogram twarogu sernikowego, paczkę biszkoptów, jakieś owoce. Jak ktoś jest przy kasie, to może kupić dwie foremki truskawek po osiem złotych. Ja polecam wersję dla ubogich, czyli siedemdziesiąt deka bananów, to jest jakieś pięć bananów po cztery pięćdziesiąt, jeśli ktoś kupuje na bazarach. Ze dwie, trzy galaretki, dwie łyżki żelatyny, pół szklanki mleka, sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydzieści procent albo trzydzieści sześć procent, trzy czwarte szklanki cukru pudru i małe opakowanie cukru waniliowego i taką średnią blachę. Do gorącej wody wsypujemy galaretkę, mieszamy i odstawiamy do wystygnięcia. Mleko trzeba zagotować, zdjąć z ognia, wsypać żelatynę i rozpuścić. Do miski wrzucamy twaróg sernikowy, śmietankę, cukier waniliowy, cukier puder i mieszamy. Do ciepłego mleka z żelatyną dodajemy ze dwie łyżki masy serowej i mieszamy. Potem znowu dodajemy parę łyżek i znowu mieszamy. Wrzucamy do miski i trzeba to wymieszać. Wrzucamy dwie trzecie owoców i mieszamy łyżką. Wykładamy blachę biszkoptami. Wylewamy całą masę do blachy i wyrównujemy. Wkładamy tą blachę do lodówki na minimum pół godziny. Gdy galaretka się ostudzi, wstawiamy ją do lodówki. Gdy galaretka będzie bardzo gęsta, wylewamy ją na sernik, w który wcześniej wciskamy resztę owoców. Wstawiamy cały sernik do lodówki, aż całkowicie stężeje i gotowe.